Rozdział 6. Jeżynowy pazur poruszył się niespokojnie na suchych liściach. W bok wbijała mu się gałązka, ale to nie ona go obudziła. Nie mógł się przyzwyczaić do spania w samotności, z dala od ciepłego ciała wiewiórczego lotu. Przypuszczał, że przyjaciółka położyła się obok jesionowego futra, ale nie był pewny. Z pewnością nie było jej w pobliżu. Znów ktoś go trącił w bok. Jeżynowy pazur podniósł zamglone spojrzenie. To jednak nie była gałąź, lecz łapa. Stał nad nim kaszlący pysk. Gdzie jest ognista gwiazda? Zapytał medyk klanu wiatru. Jeżynowy pazur wstał, ziewając. Niebo dopiero zaczynało się rozjaśniać. Większość klanu pioruna jest tam, pod drzewami. Znajdziesz go? Proszę. Głos kaszlącego pyska brzmiał tak, jakby miał się za chwilę załamać. Wysoka gwiazda chce go widzieć. Jeżynowy pazur wiedział, że przywódca klanu wiatru jest bliski utraty ostatniego życia. Odszukam go, obiecał. Dziękuję. Jesteśmy pod ostrokrzewem. O, tam! Kaszlący pysk wskazał ogonem. Muszę znaleźć pojedynczego wąsa, dodał i odbiegł. Jeżynowy pazur ruszył skokiem w kierunku najbliższego legowiska wojowników klanu pioruna. Wysoka Gwiazda był najstarszym z przywódców. Jego śmierć będzie wielką stratą dla wszystkich czterech klanów, nie tylko klanu wiatru. Początkowo wojownik wątpił, czy znajdzie ognistą gwiazdę w półmroku przed świtu, ale zauważył go niedaleko pnia. Przywódca dzielił się językami z piaskową burzą. Ognista gwiazdo! Przyszedł kaszlący pysk. Wysoka gwiazda chce cię widzieć, miałknął jeżynowy pazur, kiedy tylko do nich podbiegł. Ognista gwiazda zesztywniał i wymienił spojrzenie z piaskową burzą. Już idę, odparł. Czy kaszlący pysk potrzebuje pomocy? Zapytała piaskowa burza. Rozżarzona skóra była tu przed chwilą. Powiedz mu, że jeśli kogoś przyśle z wiadomością, to rozżarzona skóra pójdzie do niego. Jeżynowy pazur pokiwał głową i poszedł za ognistą gwiazdą przez otwartą przestrzeń do ostrokrzewu, pod którym leżał umierający wysoka gwiazda. Zewnętrzne gałęzie krzewu dotykały ziemi. Nic nie wskazywało na obecność kotów, ale kiedy jeżynowy pazur podszedł bliżej, usłyszał wysilony, nierówny oddech. Schylił się i zajrzał przez szczelinę. Wysoka gwiazda leżał na boku, na posłaniu z zesłych liści.
Jest tu ognista gwiazda, miałknął, odsuwając się, żeby przepuścić przywódcę do prowizorycznego legowiska. Zaczekam na zewnątrz, dodał, zwracając się do ognistej gwiazdy. Czy to jeżynowy pazur? Dobiegł spod gałęzi słaby głos wysokiej gwiazdy. Nie odchodź, ty też powinieneś wysłuchać tego, co mam do powiedzenia. Jeżynowy pazur z wahaniem spojrzał na ognistą gwiazdę. Kiedy przywódca pokiwał głową, wojownik rozpłaszczył się na ziemi i wpełzł pod niskie gałęzie. Wysoka gwiazda był sam. Kaszlący pysk jeszcze nie wrócił z pojedynczym wąsem. Pierś przywódcy klanu wiatru unosiła się z ciężkim oddechem. Jeżynowy pazur skrzywił się na widok wysiłku, jaki kocur wkładał w podniesienie głowy. Jednak w słabym świetle księżyca, przesiewanym przez gałęzie, oczy wysokiej gwiazdy płonęły światłem klanu gwiazdy. Ognista gwiazdo, muszę ci podziękować, wydyszał. Uratowałeś mój klan. Ognista gwiazda zaprotestował pomrukiem. Jeżynowy pazurze, ciągnął wysoka gwiazda, przeszedłeś długą drogę, by znaleźć dla nas miejsce. Stawiłeś czoła niebezpieczeństwom, jakich nie poznał dotąd żaden kot. Nawet szara pręga, oby kroczył z klanem gwiazdy, zgodziłby się, że będziesz godnym zastępcą przywódcy klanu pioruna. Jeżynowy pazur zachłysnął się. Nie śmiał spojrzeć na swojego przywódcę, który zesztywniał na całym ciele. Wojownik wiedział, że ognista gwiazda nie otrząsnął się z żalu po szarej prędze i wciąż czepia się nadziei, że przyjaciel żyje. Dotąd nie wyznaczył kolejnego zastępcy, chociaż wydawało się nieprawdopodobne, by szara pręga uciekł dwunożnym, którzy porwali go z lasu. Ambicja owładnęła jeżynowym pazurem z siłą orlich pazurów. Trudno było mu się do tego przyzwyczaić. Wiedział jednak, że chce zostać zastępcą przywódcy, a potem przywódcą swojego klanu. Czy to właśnie czuł tygrysia gwiazda? Zadał sobie pytanie. Głód władzy kazał jego ojcu kłamać, mordować i zdradzać dla osiągnięcia celu. Ja bym tego nigdy nie zrobił, pomyślał jeżynowy pazur. Jeśli zostanie zastępcą przywódcy, to dzięki wierności klanowi, ciężkiej pracy i szacunkowi dla kodeksu wojownika. Jednak złowrogie dziedzictwo tygrysiej gwiazdy zawsze będzie rzucało cień na wszystkie jego wysiłki. Wciąż widzą we mnie tygrysią gwiazdę.
Oprzytomniał na tyle, by skłonić głowę przed wysoką gwiazdą i zamruczeć. To nie tylko moja zasługa. Wszyscy się do tego przyczynili. Rozmowa cię męczy, wysoka gwiazdo, powiedział łagodnie ognista gwiazda. Musisz odpocząć. Odpoczynek nic mi nie pomoże, miałknął przywódca klanu wiatru. Ognista gwiazda nie próbował udawać, że dla starego kocura wciąż jest jeszcze jakaś nadzieja. Zostaniesz cennym członkiem klanu gwiazdy, powiedział. Przysiadł przy nim tak, by móc dotknąć nosem pyska wysokiej gwiazdy. Przedtem jednak muszę ci coś powiedzieć. Wysoka gwiazda zaczął się dławić, łapami gorączkowo rozgrzebywał suche liście. Jeżynowy pazurze, sprowadź kaszlący pysk, polecił ognista gwiazda. Nie! Wysoka gwiazda odzyskał oddech i ogonem nakazał wojownikowi, by został. Nic. Żaden medyk już dla mnie nic nie zrobi. Przymknął powieki i kilka razy zaczerpnął z trudem powietrza, po czym mówił dalej. Muszę wam powiedzieć coś ważnego. Gdzie jest pojedynczy wąs? Ognista gwiazda zerknął na jeżynowego pazura, który pokręcił głową. Kaszlący pysk poszedł po niego, miałknął. Ja też pójdę poszukać. Szybko, wydyszał wysoka gwiazda, kiedy jeżynowy pazur wycofał się spod gałęzi. Powiedz im, że nadszedł czas. Kiedy jeżynowy pazur wyprostował się i rozejrzał, stwierdził, że powoli się rozwidnia, ale dostrzegł jedynie ciemne sylwetki i chwilami plamę jasnej sierści. Większość kotów jeszcze spała w naprędce udeptanych legowiskach w wysokiej trawie, z grubsza podzielonej na miejsca dla czterech klanów. Wojownik próbował odgadnąć, których z tych ciemnych grup jest klanem wiatru, kiedy zauważył samotnego kota biegnącego pędem z nad jeziora. Ku swojej uldze rozpoznał pojedynczego wąsa. Kaszlący pysk mówi, że wysoka gwiazda umiera, wydyszał wojownik klanu wiatru, zatrzymując się przy krzewie i upuszczając niesiony w pysku ociekającą wodą mech. Pobiegłem nad jezioro po wodę dla niego. Chcę cię zobaczyć, miałknął jeżynowy pazur. Pojedynczy wąs wślizgnął się przed gałęzie do legowiska wysokiej gwiazdy. Jeżynowy pazur poszedł za nim. Kiedy zbliżył się do grupy, wojownik kładł mech obok głowy wysokiej gwiazdy. Umierający przywódca z trudem zlizał kilka kropel wody, po czym znów uniósł głowę.
Zanim odejdę do klanu Gwiazdy, muszę jeszcze coś zrobić, powiedział Wysoka Gwiazda nieco mocniejszym głosem. Ognista Gwiazdo, pojedynczy wąsie, słuchajcie. Błotnisty Pazur to odważny wojownik, ale nie nadaje się do przewodzenia klanowi. Przez te kilka ostatnich księżyców dowiedzieliśmy się, że przyszłość naszych klanów to przyjaźń. Po moim odejściu nie może być żadnej rywalizacji między klanem Wiatru a klanem Pioruna. Nie wolno nam robić sobie wrogów. Ale tak będzie, jeśli Błotnisty Pazur zostanie przywódcą. Jeżynowy Pazur zobaczył, że Ognista Gwiazda wymienia spojrzenie z pojedynczym wąsem. Oba kocury wydawały się boleśnie świadome faktu, że marzenie Wysokiej Gwiazdy o trwałej przyjaźni nie ziści się niezależnie od tego, kto będzie przewodził klanowi. Rywalizacja była dla klanów naturalna, stanowiła część kodeksu wojownika. Mogę jeszcze wybrać mojego następcę w klanie Wiatru, wydyszał Wysoka Gwiazda. Od tej chwili Błotnisty Pazur nie jest już zastępcą przywódcy klanu Wiatru. Trzy pary oczu wbiły w niego zaskoczone spojrzenia. Wypowiadam te słowa przed klanem Gwiazdy, mówił z trudem Wysoka Gwiazda. Klan Wiatru potrzebuje nowego zastępcy przywódcy. Pojedynczy wąsie, ty musisz poprowadzić klan po mojej śmierci. Jeżynowy Pazur i Ognista Gwiazda wymienili szybkie, zaskoczone spojrzenia. To nie były właściwe słowa używane przy wyborze zastępcy, chociaż intencje Wysokiej Gwiazdy były jasne. Jeżynowy Pazur poczuł lodowaty dreszcz przebiegający po sierści. Czy klan Gwiazdy zaakceptuje pojedynczego wąsa jako przywódcę klanu Wiatru, jeśli nie został on wybrany na zastępcę w sposób wymagany przez kodeks wojownika? Otworzył pysk, by coś powiedzieć, ale zamknął go na widok wyrazu pyska swojego przywódcy. Ognista Gwiazda wydawał się jeszcze bardziej zaskoczony niż Jeżynowy Pazur. Zjeżył sierść na karku i wbił pazury w ziemię, ale nie odezwał się. Wysoka Gwiazdo, nie! Pojedynczy wąs wyglądał na przerażonego, ale Wysoka Gwiazda nie zwrócił na to uwagi. Spojrzenie jego migoczących światłem gwiazd oczu przesunęło się z nowego zastępcy przywódcy na Ognistą Gwiazdę, a potem na Jeżynowego Pazura. Cieszę się, że mogłem przyprowadzić tu mój klan, zamruczał. Pojedynczy wąsie, kiedy zostaniesz przywódcą klanu, traktuj dobrze naszych przyjaciół. Pamiętaj, ile im zawdzięczasz.
Wysoka gwiazdo, zrobię co w mojej mocy, ale... Pojedynczy wąs wyciągnął łapę, by dotknąć boku przywódcy. Ale głowa wysokiej gwiazdy opadła na liście. Jego oczy się zamknęły. Oddech przyspieszył i stał się płytki. Jeżynowy pazur poczuł delikatny powiew wiatru mierzwiący mu sierść. Usłyszał lekkie kroki. Coś musnęło jego futro. Przez moment miał wrażenie, że widzi światło gwiazd odbite w oczach ognistej gwiazdy. Nagle poczuł się, jakby w ciasnym legowisku tłoczyło się mnóstwo kotów, których gładka sierść ocierała się o niego ze wszystkich stron. Jeżynowy pazur podskoczył, kiedy coś za jego plecami zaszurało. Legowisko natychmiast znów się opróżniło. Obrócił się. Zobaczył kaszlącego pyska skulonego pod gałęziami. Medyk położył przy wysokiej gwieździe paczuszkę ziół owiniętych w liście i miałknął. Dała mi to rozżarzona skóra. Zamilkł i wbił wzrok w przywódcę. Za późno na zioła, miałknął cicho ognista gwiazda. Pojedynczy wąs przysiadł na ziemi i wsunął nos w sierść wysokiej gwiazdy. Czarno-biały bok przywódcy klanu wiatru przestał się unosić i opadać. Na zawsze znieruchomiał po odejściu ducha wysokiej gwiazdy. Teraz należysz do klanu gwiazdy, szepnął kaszlący pysk. Jeżynowy pazur poczuł dławienie w gardle. Wysoka gwiazda nie był przywódcą jego klanu, ale był szlachetnym kotem. I teraz, po jego śmierci, nic nie będzie takie samo. Po kilku chwilach ognista gwiazda zwinął ogon i dotknął barku pojedynczego wąsa. Pojedynczy wąsie, musisz przekazać wiadomość swojemu klanowi. Pamiętaj, co powiedział wysoka gwiazda. Mianował cię swoim następcą. Chcę, żebyś został teraz przywódcą. Pojedynczy wąs uniósł głowę. W jego oczach odbijała się mieszanina żalu i dezorientacji. Ognista gwiazdo, nie mogę tego zrobić, miałknął. Nie mogę zostać przywódcą. Potem dodał z wahaniem. Czy musimy przekazać im to, co powiedział? Ja wiem, że nie tak się wybiera zastępcę. Wysoka Gwiazda był umierający, nie myślał jasno. Wysoka Gwiazda dokładnie wiedział, czego chce, niezależnie od tego, jakimi słowami to wyraził. Odparł stanowczo ognista gwiazda, chociaż patrzył na wojownika ze współczuciem. Chciał, żebyś został zastępcą przywódcy zamiast błotnistego pazura, a potem objął przywództwo w klanie. Czy zdradzisz jego zaufanie i zrzekniesz się zaszczytu, jaki ci przypadł z jego woli? Jeżynowy pazur zobaczył, że kaszlący pysk szeroko otwiera oczy.
Uświadomił sobie, że medyk przybył dopiero, gdy wysoka gwiazda skończył mówić. Co powiedział? Zapytał kaszlący pysk. Kiedy ognista gwiazda wyjaśnił mu, co się stało, medyk zrobił niespokojną minę. Rozumiem, że jego słowa były dla ciebie wielkim wstrząsem. Zwrócił się do pojedynczego wąsa. Ale nic nie możesz na to poradzić. Jeśli tego właśnie chciał wysoka gwiazda, to w oczach klanu gwiazdy jesteś przywódcą. Myślisz, że obdarzyliby błotnistego pazura darem 9 żywotów, wiedząc, że wysoka gwiazda zmienił zdanie? Błotnisty pazur! Pojedynczy wąs przerażony rozejrzał się po otaczających go kotach. Co ja mu powiem? Ognista gwiazda uspokajająco przysunął się do jego boku. Jeśli chcesz, ja oznajmę to wszystkim klanom, a ty zastanowisz się, co powiedzieć każdemu kotu z osobna. Pojedynczy wąs odetchnął z wyraźną ulgą. Zrobiłbyś to, ognista gwiazdo? Dziękuję. Ognista gwiazda pokiwał głową, ale jeżynowy pazur poczuł ukłucie niepokoju. Wiedział, że oba koty zaprzyjaźniły się na długo przedtem, zanim ognista gwiazda został przywódcą klanu. Ale teraz pojedynczy wąs powinien wziąć sprawy w swoje łapy. Nieważne, jakie to dla niego trudne. Klan wiatru i tak będzie zaskoczony bez włączenia w to wszystko ognistej gwiazdy kota z obcego klanu. Przywódca klanu pioruna przecisnął się przez gałęzie na zewnątrz. Za nim poszli jeżynowy pazur i pozostali. Ognista gwiazda podszedł do pnia na skraju pustej polany i wskoczył na niego. Pojedynczy wąs chciał usiąść między korzeniami, ale ognista gwiazda gestem ogona przywołał go do siebie. Powinieneś tutaj być, miałknął. Co pomyśli twój klan, jeśli będziesz siedział na dole jak zwykły wojownik? Jeżynowy pazur doskonale zrozumiał intencje ognistej gwiazdy. Stłumił odruch zniecierpliwienia. Pojedynczy wąs powinien zapanować nad zaskoczeniem i zacząć się zachowywać, jak przystało na przywódcę. Idź! Ponaglił go. Pojedynczy wąs rzucił mu niepewne spojrzenie, po czym wskoczył na pień obok ognistej gwiazdy. Koty wszystkich klanów! Zawołał donośnie przywódca klanu pioruna. Zbierzcie się, by wysłuchać nowiny, jaką mam wam do przekazania. Na całej polanie koty zaczęły się budzić w swoich prowizorycznych legowiskach. Wysoka trawa zakołysała się jak pod powiewem wiatru.
Jeżynowy pazur usłyszał, że jakiś kot pomrukuje z rozdrażnieniem. Czego on znów chce? Ognista gwiazda powtórzył wezwanie, a koty jeden za drugim zaczęły wyłaniać się z legowisk i powoli zbierać wokół pnia. Do jeżynowego pazura podeszła zaspana wiewiórczy lot, otwierając szczęki w szerokim ziewnięciu. Co się dzieje? Czego chce ognista gwiazda? Będzie lepiej, jak usłyszysz to od niego, miałknął jeżynowy pazur. Nie potrafił znaleźć słów, by opisać to, co się stało, zanim wysoka gwiazda stracił dziewiąty żywot. Zbyt późno przypomniał sobie swoją kłótnię z kotką. Wiewiórczy lot najwyraźniej jednak o tym nie zapomniała, a jego powściągliwą odpowiedź uznała za objaw niechęci. Jak chcesz, miałknęła. Rzuciła mu chłodne spojrzenie, odeszła o kilka długości ogona i usiadła. Koty wszystkich klanów, mam bardzo ważną wiadomość, zaczął ognista gwiazda. Wysoka gwiazda odszedł polować z klanem gwiazdy. Wysoka gwiazda nie żyje, zawołał rozdarte ucho. Został przywódcą jeszcze przed moim urodzeniem. Co czeka klan wiatru bez niego? Stojący obok jego uczeń, Sowia Łapa, pochylił głowę przytłoczony emocjami. Omszona skóra karmicielka z klanu rzeki koniuszkiem ogona dotknęła młodego kota. Był szlachetnym przywódcą, zamruczała. Klan Gwiazdy przyjmie go z radością i da mu honorowe miejsce w swoich szeregach. Z miejsca na tyłach grupy wzniósł się pod niebo pojedynczy, pełen rozpaczy jęk, budząc echo w sercu jeżynowego pazura. Byłem przy nim, kiedy umierał, mówił dalej ognista gwiazda, rzucając okiem na jeżynowego pazura. Powiedział... Przerwał, gdyż pomiędzy zgromadzonymi przepchnął się brązowy wojownik. Co się dzieje? Zapytał, podchodząc do stóp pnia. Wysoka gwiazda nie żyje? Dlaczego nikt mi nie powiedział? Był to błotnisty pazur.